Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę brać udział w tym wydarzeniu skierowanym do środowiska edukacyjnego. Ja dzisiaj podzielę się refleksjami czy podpowiedziami na temat tego, jak organizować lekcje nie tylko w sieci właśnie, czyli co nieco o edukacji zdalnej. Przyznam, że kiedy dzielę się ekranem, nie widzę zupełnie, czy Państwo, czy to jest widoczne, ale mam nadzieję, że gdyby coś było nie tak, to dostałabym taką informację. Jesteśmy w sytuacji, to już każdy w zasadzie o tym dzisiaj mówił, w sytuacji niezwykłej, w sytuacji trudnej, w sytuacji bardzo dynamicznej, która nakłada na dyrektorów, nakłada na nauczycieli, nakłada na rodziców i uczniów zupełnie nowe obowiązki. Wszyscy w zasadzie mierzą się z nową rzeczywistością. To jest taki test, można powiedzieć, też dla naszych zdolności, kompetencji adaptacyjnych i być może brzmi to właśnie w taki bardzo trudny sposób, ale to, o czym chciałabym dzisiaj powiedzieć, to właśnie jak poradzić sobie w tej dynamicznej sytuacji i po prostu nie zwariować, jak poszukać priorytetów, jak rozejrzeć się i poszukać wsparcia. Bo myślę, że to są takie rzeczy po prostu kluczowe w każdej zmianie. Tak przewrotnie trochę nazwałam, dałam tytuł temu wystąpieniu Lekcje nie tylko w sieci, dlatego że chcę właśnie pokazać, czym edukacja zdalna jest, a czym nie jest. O tym za chwilę. Tytuł też nawiązuje do projektu społecznego nauczycieli, z którym wystartowaliśmy 13 marca, Lekcje w sieci.pl, gdzie już w tej chwili kilkudziesięciu nauczycieli z całej Polski dodaje swoje scenariusze zajęć tak naprawdę do edukacji, do narodowej edukacji domowej. Rozpoczynamy. Tak jak wspomniałam wcześniej, mierzymy się z edukacją zdalną, ale bardzo często jest takie wyobrażenie, przynajmniej ja spotykam się z takim wyobrażeniem u wielu nauczycieli, wielu dyrektorów, że edukacja zdalna to po prostu przeniesienie szkoły jeden do jednego, bardzo często właśnie z taką pokusą do świata online. Tymczasem chciałabym zacząć od tego, że edukacja zdalna, czyli edukacja na odległość, ona nie tylko zakłada ten świat online, który dzisiaj wiadomo, że jest ważny, czasami wydaje się nawet łatwiej można operować w tym świecie wirtualnym, łatwiej przesyłać różne rzeczy, łatwiej wchodzić w kontakt, ale musimy też pamiętać, i o tym ostatnio ja bardzo dużo mówię, bardzo dużo też piszę, że nie każde dziecko i nie każdy nauczyciel w Polsce ma dostęp do sieci. I jeżeli w szkole skupimy się tylko na modelu online, to wykluczymy bardzo dużą część naszego środowiska. Czym zatem jest ta edukacja zdalna? To edukacja, która jest, można powiedzieć, wielowymiarowa, czyli oprócz świata online zakładamy kontakt bardziej tradycyjny. Może to być telefon, może to być poczta. I ja takie przypadki z ostatnich tygodni znam, kiedy to nauczyciele, wiedząc, że nie mają dostępu do swoich uczniów za pośrednictwem internetu, po prostu przekazują materiały swoim dzieciom poprzez pocztę. Czy są też takie sytuacje, tutaj mogę <laughs> powołać się na konkretną osobę, bo wyraziła na to zgodę, to jest Wiesława Mitulska, która, nauczycielka ze Słupi Wielkiej, która z niektórymi rodzicami właśnie kontaktuje się poprzez telefon. Co jest ważne, żebyśmy tworząc tę edukację zdalną, ten nowy model w bardzo trudnej, kryzysowej sytuacji, pamiętali o tym, że to jest rozwiązanie na dzisiaj, żebyśmy nie mieli presji, że to jest strategia już na całe, można powiedzieć, przyszłe edukacyjne życie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w budowaniu modelu, który powstaje w tak kryzysowych warunkach, trzeba dać czas na przetestowanie pewnych rzeczy, na pozyskiwanie informacji zwrotnej i na ulepszenia. O tym właśnie w dalszej części też będę chciała opowiedzieć. Dyrektorzy szkoły od 20 marca, to w zasadzie wszyscy wiemy, mierzą się właśnie z nowymi zadaniami. Ja tutaj podaję 6, jest ich tak naprawdę 10, są troszeczkę bardziej rozwinięte. Niemniej jednak nakładają na dyrektora szkoły szereg zadań. Od komunikowania, poprzez koordynowanie pracy, poprzez właśnie współpracę nauczycieli, po ocenianie, ustalanie sposobu dokumentowania realizacji zadań. Jest tam nawet mowa o egzaminach klasyfikacyjnych. Można powiedzieć, że ogrom zadań. Zadania takie można by rzec zwyczajne, jak to dla szkoły, czyli przekazanie wiedzy, współpraca, ocenianie. I taka właśnie jest pokusa bardzo wielu osób w środowisku, żeby teraz sprostać tym zadaniom niemalże literalnie. Ale to jest ważne, o czym mówiłam wcześniej, że działamy w czasach kryzysu, działamy w sytuacji, gdzie właśnie nie każde dziecko ma dostęp do sieci, nie w każdym domu są warunki do właśnie tego, żeby ten proces edukacyjny się odbywał. Więc co jest istotne, spojrzenie na te zadania dyrektora szkoły nie przez palce, bo tego nie chcę o tym dzisiaj mówić w taki sposób, ale spojrzenie przede wszystkim przez pryzmat dzieci, przez pryzmat sytuacji, przez pryzmat kontekstu, w jakim działamy. Zresztą w tym rozporządzeniu jest mowa o tym, że powinniśmy brać pod uwagę higienę pracy, powinniśmy brać pod uwagę warunki, w jakich są nasze dzieci. I co jest istotne, ja myślę, że przede wszystkim skupić się na człowieku, na tym, co możemy zrobić, a nie na tym, żeby jak najlepiej znowu uprawiać biurokrację w tym wypadku bardzo często, czy po prostu realizować wszystko, tak jak powiedziałam, literalnie. Mówię o tym dosyć zdecydowanie, bo przyznam szczerze, że w ostatnich tygodniach jestem w kontakcie z wieloma dyrektorami, z wieloma nauczycielami i mamy takie przypadki, gdzie faktycznie jest dyrektor, który wie, jakie ma zadania, ale patrzy na to, gdzie są dzieci, więc mówi na przykład, słuchajcie, jesteśmy w stanie zrobić to, to i to, nie jesteśmy w stanie na przykład właśnie oceniać dzisiaj, nie jesteśmy w stanie wpisywać tematu do każdej lekcji, czyli wiernie przenosić planu. A są i takie szkoły, gdzie dyrektor, który przeczytał to rozporządzenie, przeczytał, że musi dokumentować realizację zadań jednostki, wymaga od nauczycieli, żeby wpisywali temat do każdej lekcji. Bardzo często jest to sytuacja taka, która nie ma pokrycia w rzeczywistości, bo tak naprawdę w niewielu szkołach nauczyciele są w stanie jeden do jednego te lekcje przeprowadzić. I postawiłabym tezę, że nawet jeżeli próbujemy ten proces edukacyjny przenieść jeden do jednego, to bardzo często będziemy mieli w klasie na pewno jakieś dzieci, które nie są w zasięgu wpływów nauczyciela. Ważne są te zadania, ale powiedziałabym, że ważniejszy w tym wszystkim jest człowiek i taki zdrowy rozsądek. Żeby te zadania móc dobrze realizować, na pewno potrzebujemy diagnozy sytuacji. Wiem, że są takie szkoły, gdzie dyrektorzy po prostu przede wszystkim zdiagnozowali potencjał swojego grona. Tutaj powiem tak, że wyłapali po prostu liderów, którzy są w stanie wesprzeć w różnych aspektach. Jedni właśnie wesprą w cyfryzacji, czyli na przykład w samokształceniu się zespołu nauczycieli, po prowadzeniu szkoleń online. Inni potrafią wesprzeć w sposób psychologiczny inne koleżanki, kolegów. Inni nauczyciele są dobrymi koordynatorami czy osobami, które potrafią właśnie ten proces zdalny, czyli współpracę z rodzicami poprzez telefon czy poprzez nawet wspomnianą wcześniej pocztę lepiej realizować. I to są takie szkoły, powiedziałabym, bardziej, no może szczęśliwe jest złym określeniem, ale to są takie miejsca, gdzie ludzie faktycznie czują, że pomimo trudności wyłapanie tych liderów, czyli zdiagnozowanie tych mocnych stron grona, określenie nawet barier w zespole pomaga ruszyć dalej, bo tym kolejnym krokiem z kolei powinna być diagnoza sytuacji dzieci. Znowu wrócę do przykładu szkół, które znam, które taką diagnozę zrobiły, czy takich nauczycieli, którzy zbadali, jak to tak naprawdę realnie wygląda w ich klasie. I kiedy zrobimy tę diagnozę, która jest tak naprawdę diagnozą niezbyt skomplikowaną, bo przede wszystkim postawione pytania dotyczą tego, czy dziecko ma dostęp do internetu, czy nie, czy ma miejsce, gdzie może się uczyć, czy ma warunki do tego, czy w domu jest komputer, czy na przykład komputer, który może służyć do procesu edukacyjnego, Czy na przykład komputer jest, ale po prostu rodzic potrzebuje go, żeby móc pracować. Więc ta diagnoza pozwala dalej przyjrzeć się temu, co szkoła, co nauczyciel może zrobić, jak może zaplanować w ogóle ten proces uczenia się na odległość. Powiedziałabym, że to truizm, ale ważny. Co więcej, znam też szkoły, które niestety tej diagnozy nie zrobiły, zaczęły działać pod wpływem właśnie tego rozporządzenia, że już organizujemy wszystko szybko, szybko, szybko. I potem okazało się, że bardzo często ta informacja zwrotna, która spłynęła od rodziców, była druzgocząca, bo na przykład były to takie sytuacje, kiedy szkoła przeszła na wysyłanie zadań poprzez e-dziennik, a w poczuciu rodzica to po prostu było przeniesienie wszystkiego na barki, właśnie na barki domu, żeby poradzili sobie teraz rodzice z edukacją. Więc to, co chcę powiedzieć, diagnoza kluczowa, ale też różnorodność form czy kanałów komunikacji i tego, w jaki sposób pracujemy z uczniami. Diagnoza ważna, ważna inwentaryzacja, tu bym powiedziała bardziej inwentaryzacja też sprzętu, bo to, o czym mówię już od początku, tak <laughs> można powiedzieć maniakalnie, czyli edukacja zdalna niemalże równorzędna w Polsce w rozumieniu takim powszechnym z edukacją online, oczekiwania rodziców właśnie, czy bardziej bym powiedziała wielu różnych stron, powiedzmy ministerstwa od szkoły, że teraz po prostu wszyscy ruszymy, że mamy komputery. No okazuje się, że to wcale tak nie wygląda, więc inwentaryzowanie tych środków, jakie komputery mamy, z jakich programów korzystamy i czy te programy są legalne. To jest bardzo istotne, żeby móc ruszyć znowu z różnymi możliwościami, z lekcjami, czy nawet może nie z lekcjami, ale z zajęciami, z relacją taką edukacyjną dalej. To jest mega, mega ważne. Co jeszcze? Wspomniałam przed chwilą, że poszukiwanie tych różnych możliwości współpracy. Bardzo podoba mi się pomysł, kiedy nauczyciele myślą o tym właśnie, kiedy wiedzą już, że nie mają tego dziecka w zasięgu, że tak powiem, czyli dziecko jest offline, myślą nad tym, jak przez telefon przekazać, co to dziecko może robić. I tutaj doskonale sprawdzają się mini projekty, szczególnie w edukacji wczesnoszkolnej. Wspomniana wcześniej przeze mnie Wiesława Mitulska, która na przykład wymyślała dzień z liczbą 15 i tworzyła zadania, które dziecko jest w stanie przy delikatnym wsparciu albo nawet całkowicie samodzielnie realizować w domu. Co jest ważne, gdybyśmy teraz przez telefon zarzucili długą listą, że tak powiem, zadań, to właśnie pytanie, czy to jest edukacja, czy to jest tylko odtwarzanie, czy o to dzisiaj faktycznie chodzi. Więc nawet w kontekście telefonu ważne jest, żeby pomyśleć nad tym, jak te zadania tworzyć, jak je budować tak, żeby faktycznie tym materiałem nie zawalić młodego człowieka. Podobnie z pocztą.
Tutaj również nie wyobrażam sobie sytuacji, gdzie wkładamy do koperty masę zadań, z którymi potem młody człowiek mierzy się samotnie. Tutaj bardzo ważne jest to, co powiedziałam wcześniej, praca mini projektowa, jasno sprecyzowane komunikaty, jasno sprecyzowane zadania, takie rzeczy, które dziecko jest w stanie po prostu w domu wykonać. Co więcej, powinniśmy, tworząc te zadania, bazować na tym, że żeby dziecku chciało się chcieć to robić, żeby to faktycznie odpowiadało kompetencjom i poziomowi tego dziecka. Sieć na pewno, do której przejdę teraz, daje dużo więcej możliwości w tym sensie, że jesteśmy w stanie i spotkać się z młodzieżą czy z uczniami młodszymi, porozmawiać z nimi, oczywiście pod warunkiem, że to jest możliwe. Jesteśmy w stanie stworzyć choćby wspólnego bloga, czy wspólną tablicę typu Padlet czy Trello, na której młodzi ludzie zamieszczają materiały, na której też nauczyciel może dawać swoje materiały. W sieci możemy tworzyć podcasty. Znam przypadki nauczycieli, którzy nagrywają po prostu swoim głosem polecenia dla uczniów, zadania, ale też znowu takie zadania twórcze, problemowe, nastawione na krytyczne myślenie. Więc mamy podcasty. Mamy również lekcje nagrywane na YouTubie, gdzie po prostu nauczyciel w pigułeczce w 15 minutach daje content edukacyjny młodemu człowiekowi. Tych możliwości jest dużo. Są też szkoły takie, które dzięki temu, że są szkołami w chmurze, korzystają z Google Classroom czy z Teamsów, to jest Office 365, mają bardziej systemowo tę pracę zbudowaną. Co jest ważne, tak jak wspomniałam wcześniej, poszukiwanie różnych możliwości w tej współpracy z uczniem, szukanie też różnych form pracy po to, żeby to dziecko zaciekawić, a nie żeby przytłoczyć po prostu ogromem zadań. Bo wyobraźmy sobie teraz, że jesteśmy tym rodzicem, a zresztą znam takie przypadki nauczycieli, którzy po prostu bali się otwierać e-dziennik, którzy bali się otwierać skrzynkę pocztową elektroniczną, bo po prostu zaczynał się domowy dramat z liczbą, nieskończoną liczbą po prostu zadań. Tego na pewno w tym modelu dzisiaj nie chcemy i nie potrzebujemy. Co jest dalej istotne? Bardzo często, tak jak wspomniałam, działamy pod presją, że chcemy zrobić wszystko jak najlepiej już i zaraz i teraz. Chcę powiedzieć jasno, że tak naprawdę, żeby wypracować jakieś dobre rozwiązania długofalowo, to na nie naprawdę potrzeba czasu. Dlatego warto zacząć od takiego stwierdzenia czy powiedzenia sobie, że działam tak, jak najlepiej potrafię w tej sytuacji. Co nie oznacza, że mam się zamknąć na ewentualny rozwój, nauczenie się od innych, ale też, żeby tej poprzeczki nie stawiać sobie za wysoko, bo możemy się po prostu wypalić. Zresztą przypuszczam, że podobnie pewnie jak ja, Państwo również zetknęli się z sytuacją, gdzie nauczyciele bardzo często mówią o przeciążeniu, pracą, dyrektorzy tak samo. Nagle okazuje się, że praca zdalna, ten model zdalny, on wymaga po prostu o wiele, wiele więcej czasu, bo po pierwsze bardzo często trzeba ileś czasu zainwestować w rozwój swoich kompetencji, po drugie, kiedy pracujemy w domu, trzeba jeszcze po prostu zająć się rodziną i swoimi sprawami, że tak powiem, rodzinnymi. Ta doba nagle po prostu nie chce być dłuższa, a zadań jest bardzo, bardzo dużo. Więc tutaj na pewno warto pomyśleć też o tym, żeby ten czas pracy dobrze zaplanować, ale też, tak jak powiedziałam wcześniej, wyjść od tego, co mniej, a bardzo często oznacza więcej, niż porwać się po prostu na wszystko. Z tej perspektywy wydaje mi się też kluczowa współpraca, od niej też chcę zacząć. Współpraca nie tylko w ramach grona, bo ona jest na pewno kluczowa. I tutaj wspomnę choćby o konieczności spotkania jednak, jeżeli to jest możliwe, ze wszystkimi pracownikami przynajmniej raz w tygodniu w formie online, żeby przede wszystkim posłuchać, porozmawiać, gdzie jesteśmy, co się dzieje, jakie są potrzeby nauczycieli. To jest bardzo kluczowe. Współpraca nauczycieli samych ze sobą bardzo ważna w tym aspekcie, że jeżeli na przykład współpracują ze sobą nauczyciele danej klasy, to łatwiej przeciwdziałać właśnie obciążeniu nadmiernemu dzieci, bo wiemy, co robi koleżanka, co robi kolega. Najbardziej idealny taki świat, gdzie po prostu razem przepracowujemy, jak z daną klasą pracujemy. Współpraca na przykład w kontekście tworzenia takich bloków interdyscyplinarnych. Są takie szkoły, które od razu powiedziały, nie robimy edukacji 1 do 1, szkoła prawdziwa, no nie da jej się przenieść w tym wymiarze 1 do 1, więc pomyślmy, jak zabezpieczyć dzieci, jeżeli chodzi o materiał edukacyjny, o naszą obecność, o nasz kontakt, bo to też dzisiaj tego najbardziej brakuje. Dzieci dostają dużo zadań, ale brakuje tego nauczyciela, który dzisiaj okazuje się jest naprawdę mega kluczowy i ważny w tym całym procesie. Więc decyzja o tym, jak połączyć przedmioty, gdzie zaoszczędzić trochę, jak rozwinąć tę pracę mini projektów czy zadawania pytań, tutaj naprawdę jest szalenie ważne i to jest ważne w kontekście współpracy, żebyśmy wszyscy mieli mniej więcej jeden standard pracy. Istotny w kontekście współpracy jest również dialog z rodzicami. Tutaj polecam takie dobre praktyki, które wiem, że działają w kilku szkołach, czyli bezpośredni kontakt z Radą Rodziców. Po co? Przejdę już do następnego tutaj aspektu. Rodzice są tymi osobami, które, szczególnie Rada Rodziców, która może zebrać informacje od wielu osób szybciej niż my.
Dadzą nam po prostu rodzice informację zwrotną, co działa, co nie działa. To jest bardzo istotne, bo tak jak powiedziałam, działamy w sytuacji kryzysowej, bardzo dynamicznej, więc pozyskanie informacji, jak można ulepszyć pracę, jakie jest oczekiwanie rodziców, czy moglibyśmy im pomóc. Ale co jest ważne i to, co bym chciała podkreślić, pytajmy też w konstruktywny sposób, czyli jakie zmiany by Państwo chcieli zaproponować, co działa najlepiej, co wymaga ulepszenia, żebyśmy nie popadli, po pierwsze, nie zaczęli się zaraz biczować, że nic nam nie wychodzi, bo są takie przypadki, znam takie przypadki nawet w szkołach, które chciały stworzyć jak najlepszy model edukacji zdalnej, że po prostu no nie udało im się, dostały krytykę bardzo mocną i było kiepsko. Ważne jest to też, żeby w rodzicach uruchamiać konstruktywne myślenie, czyli nie na zasadzie tylko wypisywania, co jest takie złe i takiego krytykanstwa, bym powiedziała, tylko zapytać, jak widzieliby to inaczej. I przyznam, że te przypadki też, które znam, gdzie ten dialog został nawiązany, to tam, że tak powiem, poziom bezpieczeństwa i higieny pracy po obu stronach i nauczycieli, i domu, no jest dużo wyższy niż tam, gdzie tej współpracy nie ma. Nowa sytuacja wymaga od nas naprawdę dużej uważności. Uważności i na uczniów, to o czym mówiłam w kontekście wykluczenia, ale też na nauczycieli. Wiem, że dyrektorzy mają teraz bardzo ciężko, ale ważne jest to, żeby znaleźć ten moment, żeby, czy nawet jeżeli my nie jesteśmy tego w stanie zrobić, to wicedyrektorzy, żeby być z ludźmi, z nauczycielami w kontakcie i wyłapać nawet te nastroje, które czasami mogą być trudne, żeby zastanowić się, jak nawzajem można sobie pomóc. To jest dzisiaj bardzo, bardzo ważne. Elastyczność. Elastyczność wpisuje się również w to, żebyśmy działali jak najlepiej potrafimy w tych warunkach, które mamy, ale to jest też ważne w kontekście edukacji zdalnej, żebyśmy nie zakładali, że będziemy robili ją w realnym czasie ze wszystkimi, bo może to być niemożliwe. Edukacja zdalna zakłada to, że dziecko może skorzystać z tego, co przygotowaliśmy zupełnie w tym innym czasie, tym nie tym realnym w momencie takim, jak ja jestem na przykład online, dlatego że jak wspomniałam wcześniej, w wielu domach to rodzic potrzebuje komputera do pracy, nie ma warunków, czasami nie ma w ogóle komputera, więc ta elastyczność tutaj jest bardzo, bardzo ważna. I teraz takie rekomendacje, ja tylko zerknę na zegar, jeszcze mam chwileczkę. Powiedziałabym, że taką najważniejszą poza uważnością jest troska i wsparcie dla uczniów, nauczycieli, rodziców, ale też dla nas samych, dla dyrektorów. I troszeczkę to rozwinę jeszcze. Pamiętajmy, że dzisiaj wszyscy jesteśmy w sytuacji zupełnie nowej.
W takiej sytuacji, gdzie faktycznie każdy z nas jest izolowany, że tak powiem, izolujemy się społecznie w pewien sposób, jesteśmy na tych swoich wyspach, daleko od ludzi, z którymi na co dzień pracujemy, więc szczególnie ważne w edukacji jest jednak poszukanie tego kontaktu i relacji. Postawię twierdzenie, swoją tezę, że to jest ważniejsze od realizacji stricte podstawy programowej. Ona jest istotna, ale pytanie, czy dzisiaj to jest naprawdę temat najistotniejszy? Moim zdaniem nie. Żeby tak nie burzyć jej i trochę spokoju jakiegoś tym zachować, to też powiem, że to jest taki moment, kiedy my faktycznie powinniśmy przefiltrować podstawę programową, zerknąć na to, co jest naszym zdaniem najważniejsze, ale też nie sfokusować się i czy tylko zafiksować na niej, że tylko ona jest dzisiaj istotna. Wiem, że tutaj pewnie pojawią się takie dylematy pod tytułem, no tak, ale jesteśmy rozliczani, no tak, ale musimy dokumentować to. Zgodzę się, że trzeba dokumentować, zgodzę się, że jest to wymaganie, żeby podstawa programowa była realizowana, ale jest też zapis w tym rozporządzeniu, że robimy to w takich warunkach, jakie mamy, czyli bierzemy pod uwagę też higienę pracy, bierzemy pod uwagę możliwości i jeżeli tych możliwości nie ma, to też żebyśmy po prostu za tę podstawę programową po prostu nie umierali i tych dzieci po prostu nie zamęczyli. Dokumentowanie istotne, ale tutaj też obawa jest taka, i to wielu nauczycieli, że po prostu dostają masę tabelek do wypełniania, masę dokumentów, zresztą tak samo dzieje się z dyrektorami. My nie mamy wpływu jako dyrektorzy na to, co dostaniemy z zewnątrz, ale mamy wpływ na to, jak bardzo obciążymy nauczycieli, więc pomyślmy, jak zrobić to naprawdę dobrze, ale jak najmniejszym kosztem ludzi. Wrócę jeszcze do jednej rzeczy, którą pominęłam, ocenianie. Zadajmy sobie pytanie, czy dzisiaj ta nasza ocena, chociaż ocena w ogóle powinna być informacją zwrotną, co dziecko potrafi, a nad czym jeszcze powinno popracować, ale pytanie, czy dzisiaj ta ocena sumatywna jest tym, co my naprawdę z czystym sumieniem jesteśmy w stanie dać? Czy naprawdę dostarczamy takiej jakości edukacji jak na co dzień? Ja troszeczkę wątpię w to, więc zastanowiłabym się bardziej nad docenianiem niż nad ocenianiem, ale co jest też ważne, w kontakcie z rodzicami, bo być może są takie środowiska, które dzisiaj tej oceny po prostu oczekują. Więc jeżeli jakąkolwiek zmianę próbujemy wdrożyć, cokolwiek zmienić, rozmawiajmy z rodzicami. Taką dobrą rekomendacją z kilku szkół, z którymi bliżej pracuję, jest dyżur dla uczniów i dla rodziców, konkretnie określona godzina, kiedy wychowawca jest do dyspozycji uczniów, kiedy psycholog szkolny na przykład jest do dyspozycji rodziców, ale też nauczycieli. Ważne też jest określenie kanałów komunikacji. To nie musi być telefon, bo wiem, że tutaj jest wiele takich Tutaj wiele wątpliwości budzi to, czy możemy z telefonu korzystać. Jesteśmy w sytuacji kryzysowej, więc ja myślę, że w niej możemy skorzystać z telefonu, ale to może być e-mail, czy to może być też wideokonferencja przez internet, spotkanie po prostu choćby na Skype'ie, czy na wspomnianym wcześniej Zoomie, który dzisiaj budzi wiele kontrowersji. O spotkaniu z nauczycielami online mówiłam, więc pozostawię. Ważne też dzisiaj jest, i to bym chciała rekomendować, szukanie inspiracji. Ja powiem o lekcjach w sieci, o których wspominałam wcześniej, dlatego że to są lekcje krótkie do edukacji, że tak powiem, domowej, narodowej, w której dzisiaj jesteśmy. Projekt, tak jak wspomniałam, powstał 13 marca. Można znaleźć tam wiele inspiracji takich do przekazania do domu, że rodzic i dziecko pozostawieni z tym materiałem powinni sobie poradzić. Ale powiem też więcej, szukajmy pomocy w różnych grupach, które mamy w różnych mediach społecznościowych. Szukajmy też inspiracji w swoim środowisku. Bądźmy ze sobą po prostu w kontakcie. Ważne też jest, już powoli naprawdę zmierzam do końca, raczej już szybko, proszenie o pomoc. Również dyrektor może prosić o pomoc, może określić to, z czym nie potrafi sobie poradzić i nic się naprawdę nie stanie, a pomoc może przyjść czy od rodziców, czy od innych nauczycieli. I jedną z takich dobrych praktyk, którą ostatnio poznałam, jest na przykład powołanie zespołu do spraw zdalnego kształcenia, gdzie mamy po prostu zespół kryzysowy, który pomoże nam organizować różne procesy, który nas w tym wszystkim wesprze. Starałam się zebrać rzeczy w pigułce. Mam nadzieję, że są to rzeczy, które mogą Państwu się przydać. Nie wiem, ile mam jeszcze czasu, bo wydaje mi się, że już jestem po czasie, chociaż z drugiej strony wiem, że poprzedniczka skradła mi trochę tego czasu. W każdym razie to, z czym chciałabym Państwa zostawić. Z przekonaniem, że robimy rzeczy najlepiej, jak potrafimy i to jest naprawdę wielkie, bo działamy w sytuacji bardzo kryzysowej. Chciałabym zostawić z pozytywnym takim wzmocnieniem, że nie wymagajmy od siebie naprawdę za dużo, ale szukajmy pomocy, prośmy o tę pomoc, zobaczmy, jakich ludzi mamy dookoła, kto nas może wesprzeć, kto może po prostu być z nami.